No, teoretycznie było kontrolowane, że się spodziewali się bardzo trudnego spotkania z Częstochową, ponieważ wielu zawodników tutaj potrafi dobrze i świetnie jechać, do tego byli doskonale spasowani. Faktycznie gdzieś tam początek trochę dla nas, ale nie tak, jakbyśmy chcieli. Potem mnóstwo nerwówki się wkradło, popełniliśmy sporo błędów i myślę, że to właśnie spowodowało, że w biegu 13 mieliśmy remis. No i wtedy od nowa zaczęły się zawody, dwa biegi. Wielka niepewność, natomiast biegi nominowane zostały postawione na duże doświadczenie, zawodnicy spisali się wzorowo, więc cieszymy się bardzo, 2 punkty są dla nas, jedziemy dalej. Styl może niezbyt ciekawy, natomiast będziemy nad tym pracować.
Ciężko mi powiedzieć, czy spodziewaliśmy. Na pewno zawsze mamy respekt do innych drużyn, a nie jest tak, że jesteśmy u siebie, czy w gazie, czy zawsze każdy chce wygrywać i to jest żużel na tym i polega. Także na pewno oczekiwałem od siebie więcej, ale to tak jest. Wtedy trzeba się szukać dalej i ciężko się jedzie teraz na doświadczeniu i na... Ciężko było walczyć. Coś cokolwiek dzisiaj było, raz start był, raz nie było, trasy nie było.
Byłeś pewien, że dostaniesz wyścig numer 14, bo tak
Nie. Nie, już byłem gotowy, że nie pojadę, bo Quebec miało więcej punktów też i myślałem, że Piotr zapytał, czy dam radę. Ja nigdy nie powiem, że nie dam rady, no muszę dać radę, wtedy jestem tutaj, żeby zdobywać punkty, i wtedy dzisiaj tak nie mogę, to jest zobaczymy.
Czy podczas tego spotkania też była gdzieś tam bitwa, szukaliście silników, ustawień swoim teamem?
Tak, cały czas. Cały czas tak.
Kibice tak naprawdę, może to nie zabrzmi zbyt dobrze, ale ostatnimi czasy mnie zaskakują, bo naprawdę nawet po tych gorszych meczach mogę liczyć na ich wsparcie i wiem, że koniec końców robię to dla nich. To też daje mi ogromną motywację do dalszej pracy, bo jak widać było w ostatnim meczu w Rybniku, dalej potrafię jeździć na żużlu, tylko albo czasami sam o tym zapominam, albo sprzęt nie do końca gra tak, jakbym chciał. Muszę to wszystko ze sobą po prostu połączyć i w końcu podziękować dobrym wynikiem kibicom za taką wyrozumiałość. No widocznie muszę popracować tutaj trochę więcej w Toruniu. Mam dwa nowe silniki, które miały zastąpić ten, którym jechałem w playoffach, bo na koniec zeszłego sezonu wybuchł. Muszę je troszeczkę jeszcze dograć i spędzić troszeczkę jeszcze więcej czasu na tym torze, bo Nie czuję się tak, jak powinienem się czuć w meczach. Troszeczkę nas tor dzisiaj zaskoczył. Ja też oczywiście nie zwalam winy na tor, bo koniec końców to ja siedzę na motocyklu, ja jeszcze na żużlu. To ja powinienem umieć się dopasować do tego torów. No ale było widać też po innych chłopakach, że troszeczkę dzisiaj mieliśmy męki. Ale trzeba się cieszyć z tego, że koniec końców mecz jest wygrany, punkty zostają w Toruniu. Myślę, że też pogoda mogła troszeczkę popsuć ten tor, bo leżały plandeki. My też na obchodzie toru nie mieliśmy pełnego spojrzenia. Są takie wnioski na szybko.